www.kryptospekulanci.pl. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie 20 kwietnia na porannej analizie technicznej. Ogłoszenie, zapraszam do grupy kryptospekulanci.pl. Jeżeli chcesz nauczyć się tradować, jeżeli chcesz strategię, na przykład fajna strategia pasywnego zarabiania 20%, jeżeli chcesz codzienne live'y na żywo o 20, sygnały, materiały szkoleniowe, to zapraszam Cię serdecznie. Tutaj w maju na grupie startujemy z nauczaniem świeżaków, którzy są na grupie, czyli osoby, że tak powiem, świeże. W maju zaczynamy sobie kursiki od A do Z, tutaj na kanale Discord, naszym głosowym też. Będzie można, będę nauczał, będą pytania, będą odpowiedzi, będą ćwiczenia, także będziemy sobie wszystko przerabiać od A do Z co tydzień. Od maja zaczynamy tutaj na grupie, więc serdecznie Cię zapraszam. Lecimy sobie do komentarzy Waszych. Wylosujemy sobie jedną osobę z tego filmiku ostatniego i ta osoba sobie zgarnie kurs analizy technicznej plus miesiąc na grupie. Losujemy sobie taką osobę, czyli wklejamy. Tutaj zaznaczamy 100 komentarzy. Dziękuję za wszystkie i lecimy. Michał Leśniak, super dzięki, super dzięki. Dziękuję Ci również za komentarz. Lecimy sobie do Glassnode. Słuchajcie, te ostatnie spadki, tutaj mamy ETF Holdings, czyli te ostatnie spadki, tutaj ewidentnie i wyraźnie są to spadki, to ostatnie te nasze spadki spowodowane wyprzedażą instytucjonalną, prawda? Czyli tutaj instytucje te ETF-y zaczęły sprzedawać. No i tutaj ta fala spadkowa, że tak powiem, ta ostatnia właśnie spowodowana tymi ETF-ami, co by się zgadzało, bo widzę, że te mniejsze portfele 1K cały czas, cały czas, cały czas kupują, czyli tutaj detaliści, że tak powiem, ta ulica tak zwana, raczej tego nie sprzedaje. Jest tutaj spadek spowodowany właśnie tymi wyprzedażą instytucjonalną. Dobra, lecimy sobie do wykresików. No i standardowo do BTC. BTC zaliczył to, co miał zaliczyć, ale to takie minimalne zaliczenie, czyli jeszcze lekko spadł.
Powtórzyliśmy sobie tą korektę. Tutaj żeśmy prawie ją zaliczyli, ale to i tak nie ma większego znaczenia, prawda? Teraz tak, ja tutaj liczę na 42 tysiące osobiście, że to takie musi być zaliczone, aczkolwiek z tej strefy już też jest, że tak powiem, odhaczony wzrost. Natomiast teraz tak, jeżeli będzie spadek, znaczy jeżeli będzie wzrost do góry, to tak naprawdę mało jest on interesujący, prawda? Czyli każdy wzrost tutaj do góry, czy to będzie tutaj, czy to będzie tutaj retest tego klina, to tak naprawdę jest to mało ważne, bo po tym wzroście przyjdzie kolejna fala w dół, prawda? Więc tutaj trzeba by się było na to przygotować. Może nie, że przyjdzie na 100%, prawda? Ale prawdopodobieństwo takiego zachowania jest bardzo niestety duże. Czyli na przykład, jeżeli tutaj mieliśmy spadek, to tu przyszła fala do góry i tu dostaliśmy kolejny spadek, prawda? W takim mniejszym ujęciu fala do góry, dostaliśmy spadek, tak? Czyli po takim spadku, czyli A, B i C. Więc tutaj prawdopodobieństwo takiego samego zachowania, bo to jest zwykła korekta, prawda? Czyli to jest taka trójka korekcyjna, prawdopodobieństwo takiego zachowania jest bardzo niestety duże i tu cały czas pamiętajcie, że się powtarza na wykresach spadek, odreagowanie, spadek, prawda? Czyli każde odreagowanie tutaj dla tego impulsu spadkowego zakończone wzrostem musi się zakończyć spadkiem. Oczywiście są fenomeny, ewenementy, <laughs> które rosną od razu w górę, tak? Czyli mamy gdzieś tam korektę na przykład pędzącą, ale trzeba sobie zadać pytanie, jakie jest tego prawdopodobieństwo, prawda? No takiego prawdopodobieństwo takiego od razu strzału w górę bez żadnej korekty tutaj jeszcze w dół jest małe, więc trzeba się kierować na rynku tym, co ma większe prawdopodobieństwo, prawda? Na chwilę obecną tutaj robi się taka chorągiewka, co by mogło oznaczać, że jeszcze tutaj zrobimy sobie jeden strzał w górę i dopiero ewentualnie jakąś, przepraszam, korektę. Tutaj mam na dole wolumen skumulowany. I tutaj tej podaży już tak nie widać, prawda? To była ta pierwsza, ta fala podażowa, która tam pokazywałem Wam, wypływała z tych instytucji. Natomiast tutaj ta fala, no już jest zdecydowanie mniejsza podażowa, czyli to była dokładnie ten spadek. I tu jest ten wolumen na tym spadku, zdecydowanie mniejszy. No i pojawia się tutaj pierwsza fala popytowa, czyli ten wzrost. Zobaczymy, jak ona będzie też duża, bo to też ważne jest, żeby to wyłapać na wykresie. Więc podsumowując króciutko Bitcoina, każdy wzrost do góry, prawda, ale tutaj do tej trend linii, gdzieś do retestu, czy tutaj już dotąd do tej minimalnej korekty na 42 234, jest obarczony dużym ryzykiem powtórzenia, zrobienia jeszcze jednego strzału w dół, czy nawet coś takiego, prawda? Więc tutaj taka zwyczajna trójka korekcyjna, jest to bardzo prawdopodobne i trzeba mieć na to uwagę. Teraz tak, co by musiało się zdarzyć, żeby Bitcoin cały czas dalej rosnąć miał? Ja tutaj może przełączę się na... Gdzieś tu taki czytelny wykres był, tylko teraz <clears throat> go nie widzę. SNX, o, SNX. Tutaj w SNX-ie bardzo fajnie widać, bo wczoraj żeśmy tutaj zajmowali pozycję. I teraz tak, mamy pierwszą falę, mamy budującą się trójkę, prawda? Czyli mamy te trzy fale w górę, po których teoretycznie powinien nastąpić spadek. Albo wybijający dołek, albo gdzieś tutaj w okolicy dołka, prawda? I to byłaby zwykła taka korekta dla tego ruchu, tak? Czyli tutaj mieliśmy ostatni dołek na SNX-ie. Mamy pierwszą falę korekcyjną, mamy powrót, czyli odreagowanie i przed nami byłaby jeszcze jedna fala korekcyjna. Tylko pytanie, czy to korekta płaska, czy prosta, prawda? Jeżeli płaska, no to nie wybije dołka, jeżeli prosta, no to wybije dołek. No na przykład gdzieś tutaj mamy wejście na 2,75 również. Ale gdyby miała być na przykład korekta, nie wiem, pędząca, czy coś więcej, czy tylko taka korekta, że tak powiem, bardzo płaska, czyli coś takiego i jazda w górę, no to tutaj czekamy na spadek i teraz zobaczcie. Mamy sobie tutaj wejście, prawda? Mamy raz, dwa, trzy i czekamy teraz na ten spadek, który będzie. Oczywiście tutaj zabezpieczone pozycje są. I teraz ten spadek nie powinien przebić tego dołka, prawda? Jeżeli ten spadek nie przebije tego dołka i będzie to kontynuowane, no to przed nami, że tak powiem, duże wzrosty, prawda? Duże wzrosty, bo tutaj wzrosty rzędu 60%, ok? Więc tutaj Bitcoin też by musiał ruszyć, albo przynajmniej Bitcoin musiałby się zatrzymać, prawda? Czyli nie wiem, Bitcoin by się tu zatrzymał, a alty by harcowały, że tak powiem. Czyli że alty, po prostu sezon altowy by był, gdzie alty by mocno dawały zarobić, a Bitcoin by się na chwilę zatrzymał. Drugi scenariusz to taki, gdzie Bitcoin by razem z altami rosnął, prawda? Więc tutaj, jeżeli chodzi o wzrosty, tak bym to widział. Bardzo ważne jest teraz właśnie ten spadek tutaj, który zanotujemy. Bardzo ważny jest, ponieważ da nam taki obraz, czego możemy się spodziewać dalej. Jeżeli będzie to dalej pociągnięcie w dół, no to też tam tutaj gdzieś tam mamy też swingowe takie pozycje w shorty, więc tutaj dalej pociągniemy ewentualnie trójkę w dół do 2,75, tak tutaj wychodzi do tej strefy popytowej. Więc tutaj wszystko, że tak powiem, obcykane <laughs> mamy. Natomiast mam dzisiaj jeszcze dla Was monetkę BEL. Bardzo, bardzo, bardzo nisko jest. Po dużych spadkach. <clears throat> Tutaj gdzieś tam ATH miała, no nie liczę tutaj tego wystrzału, tam na 5 dolarów, na chwilę obecną jest na 89 centów. Jest to spadek tutaj na tym Bellu rzędu Rzędu 85%. I teraz słuchajcie, fajnie, ja zakupiłem sobie pierwszą pozycję tutaj, a drugą pozycję sobie zakupię tutaj. I teraz tak, każda moja pozycja jest traktowana indywidualnie. Ok? Tutaj w prawym rogu, w prawym górnym rogu będziecie mieć filmik na temat, jak to robić, czyli jak hodlować indywidualnie, nie uśredniać ceny, tylko traktować każdą pozycję indywidualnie. Myślę, że o hodlowaniu ciekawy bardzo filmik. Godzinkę trwa niestety, ale jak ktoś jest zainteresowany, to można obejrzeć. Więc tu moje pierwsze zakupy, tu moje drugie zakupy i będzie to traktowane indywidualnie. Jeszcze raz powtarzam, jeżeli ktoś nie wie, jak to robić, to filmik w prawym górnym rogu był wyświetlony, więc można się cofnąć i sobie oglądnąć. Dobra, tyle, słuchajcie, kończymy. W piąteczek się spotykamy, zobaczymy, jak to w piąteczek będzie wyglądało. Tak jak mówię, czekamy na tą raz, dwa, trzy i korektę, która nam wyjaśni, czy będzie coś się budować wyżej, czy może będziemy robić jednak tą korektę. No jeżeli prosta, no to spore, spore spadki jeszcze byłyby przed nami. Bitcoin też zatrzymał się, liczę tu jeszcze na podbicie, ale to takie, wiecie, liczenie, nie liczenie. Natomiast no też nie wygląda to ciekawie, bo po tych wzrostach i tak jeszcze przyjdą spadki. Ale fajnie by było, gdyby to były większe wzrosty, gdzieś tam Bitcoin by mógł się zatrzymać na chwilę, alty by eksplodowały, przy czym my byśmy sobie tam coś podziubali, że tak powiem, <laughs> na rynku. Dobra, żegnam się z Wami, miłego dnia Wam życzę i do usłyszenia w piątek. Trzymajcie się, hej.